Witajcie kochani na moim kanale Tajemniczy Kącik. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać trzy filiżanki, kolejne, przepraszam, kolejne trzy filiżanki dla wąsaczy, każda inna, oraz coś powiedzieć na temat tej świecy. Na temat świecy, którą niedawno Wam, już, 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 na temat świecy, którą niedawno Wam pokazywałam na shortach. Dostałam ją od znajomej. Od znajomej ją dostałam i powiedziała, że u mnie na pewno będzie miała <laughs> lepszy kącik. Tak, bo ja lubię takie stare rzeczy, tak? Koleżanka ta dostała ją z domu swojego, a trafiła do jej domu, do domu jej babci od rodziny Millerów z Magdeburga, którzy to mieszkali kiedyś właśnie w Czernej koło Żegania i rodzina ta została przesiedlona, wysiedlona i tam zamieszkała rodzina tej mojej koleżanki. A ta rodzina w Niemczech otworzyła fabrykę świec i yy, sztucznych kwiatów. Co roku przyjeżdżali ich odwiedzać. Przywozili im odrobinę luksusu, czyli niemieckie produkty, yy, sprzęt, ubrania, gadżety, marki, wiadomo. To, to czego u nas nie było, to czyli wszystko. A od nas brali jagody, grzyby. No wiadomo, że wtedy to każdy się cieszył, jak ktoś przyjeżdżał z zachodu, prawda? Odrobina luksusu wpadała do domu. U nas osobiście to przychodziły paczki z Anglii, z Francji. Każdy, każdy pamięta takie, takie czasy. No i co? Koleżanka chciała tą świecę bardzo, ale potem stwierdziła po latach, latach, że jednak jej nie pasuje do niczego i zaproponowała, że trafi w moje ręce. Oczywiście byłam happy i świeca zostanie ze mną. Teraz chciałabym Wam szybko powiedzieć coś na temat, coś na temat takiego kubka dla wąsacza. Popatrzcie, ostatnio kupiłam go u Oli w Skarbcu Zachodniopomorskie. Jest to mój jedyny kubek właśnie z takim, z takimi dziurkami. Malatura, zobaczcie, bardzo piękna. Szukałam informacji jakichś na ten temat kubka, ale znalazłam tylko, że jest to podobno grzel. Grzel, rosyjska manufaktura. Ym, konkretniej, już Wam mówię, bo gdzieś mi to uciekło. Porcelain Turen. Popatrzcie, ze względu chyba na ten uchwyt. Może Wy wiecie coś więcej na temat takich właśnie filiżanek. Już ja to w dłoni trzymam telefon z tym uchwytem, że to może być grzel, grzel. Jeżeli wiecie coś więcej na ten temat, bo oczywiście wycisków nie ma. Wiemy, że to jest stary produkt, stara, stara porcelanka. Może Wy coś więcej wiecie, to z chęcią posłucham. Tutaj chciałabym Wam też pokazać jeszcze yy, filiżankę Taką bardzo, bardzo ozdobną. Zobaczcie, z takich tych typowo weselnych, co też, to też można zbierają. No ja też mam kilka chyba z takich tych ozdobnych. Ze względu na uchwyt, zobaczcie, przypomina mi to trochę właśnie Karla Tielscha. Nie wiem, nie ma sygnatury, ma tylko jakieś oznaczenia. Tutaj takie niewyraźne, nic nie widać. No, aczkolwiek piękna jest. Jest piękna, unikatowa. No i trafiła właśnie też w moje ręce. Śliczna. I jest to wąsacz oczywiście. Kolekcjonerski. Malatura troszeczkę wytarta, ale, ale. Natomiast tutaj, wiecie kochani, trafiłam naprawdę w świetną perełkę. Nawet sobie tutaj spisałam co nieco, bo dokładnie, dokładnie trafiłam taką, taki sam wzór yy, właśnie w internecie znalazłam. Yy, I był wpisany w, porce-, w encyklopedii śląskiej porcelany, opisany przez panią Irenę i pana Romana Gatysa. Yy, o znaczeniu, o znakowaniu i historii śląskiej porcelany. I że jest to sygnatura używana w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset czternaście. Duo dla wąsacza i barbera Karla Tielscha, Altwasser z dziewiętnastego wieku. Filiżanka należy do fasonu porcelany o nazwie Empress, który charakteryzuje się bogatym zdobieniem i eleganckim kształtem. Fason ten był bardzo popularny wśród arystokracji i mieszczaństwa w końcówce dziewiętnastego wieku. Fason Empress, zaraz Wam pokażę troszeczkę bliżej, był produkowany przez fabrykę Karla Tielscha na Śląsku i sprzedawany w innych rejonach Niemiec oraz w, no, w świecie. Fason Empress jest bardzo poszukiwany przez kolekcjonerów i miłośników po-, porcelany ze względu na jego wysoką jakość i piękno. Yy, jeszcze co znalazłam, kochani moi, że porcelana, porcelanowa filiżanka, którą przedstawia, przedstawiam Wam dzisiaj, pochodzi z końca właśnie dziewiętnastego wieku i jest dziełem renomowanej śląskiej, tak jak mówiłam już, porcelany. Co tu jeszcze powiedziałam? Firma została założona, firma Karla Tielscha została założona w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku przez ów pana, czyli Karla Tielscha, niemieckiego przedsiębiorcę, który przeniósł się na Śląsk i rozpoczął produkcję porcelany w miejscowości Altwasser, dziś Stary Zdrój, dzielnica obecnego Wałbrzycha. W tysiąc dziewięćsetnym roku fabryka wystawiła się w Paryżu na, świat-, na światowej wystawie porcelany i zdobyła złoty medal. Jest to zabytkowa filiżanka ze spodkiem, oznaczenie znakiem firmowym w postaci orła z, inicja-, z inicjałami założyciela fabryki Karla Tielscha, która ujęta jest pod numerem osiemset siedemdziesiąt trzy i tak jak już wspomniałam, w Encyklopedii Śląskiej Porcelany wpisana jest w lata tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset czternaście, więc ma ponad sto lat. Ma sto jedenaście lat, dobrze ja mówię? Tak, sto jedenaście lat. Minimum sto jedenaście lat. Jest to piękny przykład neobarokowego stylu z elementami secesji. Filiżanka ma kształt kubka z łóżkiem i jest wykonana z białej porcelany. Jest ozdobiona ręcznie mm, naniesionymi złoceniami i delikatnym ornamentem kwiatowym. I już Wam mówię, kochani, tutaj jest bezsprzeczność fil-, kubeczka filiżanki. Tu jest Karl Tielsch. Jeszcze jakieś napisy z boku, ale to Altwasser. Nie, ja Wam tylko chciałam pokazać to, ponieważ y, może macie coś podobnego. Z chęcią też posłucham, przeczytam, co Wy wiecie na temat właśnie takich kubków. Może akurat konkretnie też macie jakąś wiadomość. Y, a już pokazałam Wam wcześniej trzy wąsacze, teraz trzy, więc już mamy sześć. Jak jest sygnatura, to oczywiście jest dużo łatwiej coś znaleźć. Jak nie ma, a tutaj talerzyk, no właśnie nie ma, ale zobaczcie, to jest ewidentnie ten sam wzór, prawda? No ewidentnie ten sam wzór. I powiem Wam, że nawet złocenia są w dość dobrym stanie. Patrząc na filiżankę, że ona może mieć około stu dwudziestu lat. Ta też jest przecież piękna, trochę złocenia zeszły, no ale jak tutaj ktoś przez sto lat pił, <laughs> powiedzmy, no to właśnie tutaj ten uchwyt przypomina mi też Karla Tielscha, chociaż nie ma znaczenia, oznaczenia. No i ten wspomniany wcześniej, kochani, gdzie jest podpisane, gdzieś tam znalazłam, że to jest Gżel. No nie wiem, zobaczymy, może wy coś wiecie. Tutaj jak wyciągałam kubki, to jeszcze z tyłu w witrynie stał mój Rosenthal. Piękny, prawda? R C, sygnaturka stara. A po czym poznać też, że jest to stara sygnaturka? Po dużych oczkach. Po dużych oczkach też możemy poznać, piękna malatura ręczna, że to jest stary Rosenthal. Piękny. Co jeszcze tu mam? O, mam herbatkę na przykład w pięknej też filiżance, którą dostałam. Przepraszam, musiałam się napić, bo którą dostałam od Oli w bonusie, w takim gratisie. Dziękuję Ci, kochana. Dzbaneczek. No teraz nie podniosę, bo jest mm, z herbatką.
A właśnie, coś jeszcze Wam powiem. Generalnie uważam, uważałam, że do herbaty są najlepsze te właśnie dzbanki. Yy, no teraz tam jest herbata nalewana, parzona była. Yy, tutaj takie typowo czajniczkowe, prawda? Tutaj z dziurkami, ale powiem Wam i pokażę nawet yy, następnym razem może. Yy, wiecie, córa mi zbiła taki dzbanek fajny właśnie z różowymi różami. Tutaj piękny. Ale jak ja zobaczyłam, co tu się dzieje po parzeniu takiej herbaty i tego tu nie umyjesz, no jak umyję? No tutaj mogę